Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby to było żyć bez ograniczeń finansowych? To audio jest początkiem tej podróży. Zanurzając się w każdym słowie, pozwól sobie marzyć i wierzyć, że dobrobyt jest w Twoim zasięgu. Zamknij oczy i wyobraź sobie nieograniczone możliwości, jakie niesie przyszłość. Gdy słowa się połączą, poczujesz podekscytowanie i nadzieję, które sprawią, że będziesz słuchać każdej sekundy. To moment, w którym możesz zaangażować się we własną podróż i otworzyć się na zwycięstwa, które są przed tobą. Słuchaj dalej, ponieważ każda chwila może być przełomowa w twoim dążeniu do bogactwa. Przygotuj się na podróż osobistej transformacji, która może zmienić bieg twojego życia. To audio to coś więcej niż modlitwa, to drzwi do świata dobrobytu i obfitości, który czeka na ciebie. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i daj się ponieść łagodnemu głosowi, który poprowadzi cię do stanu wiary i spełnienia. Gdy każde słowo rezonuje w twoim sercu, poczujesz, jak przepływa przez ciebie energia pozytywności i bogactwa. Nadszedł czas, aby pozwolić sobie na wielkie marzenia i objęć przyszłość pełną sukcesów. Słuchaj dalej, ponieważ kolejne słowa mogą odblokować sekrety twojego własnego dobrobytu. Wyobraź sobie przez chwilę życie, w którym pieniądze płyną jak woda, gdzie każdy dzień jest okazją do rozwoju i spełnienia. Podczas słuchania pozwól swojemu umysłowi uwolnić się od wszelkich przesłych wątpliwości i ograniczeń. Poczuj wdzięczność za to, co już masz i za obfitość, która wkrótce pojawi się w twoim życiu. Każde słowo, które usłyszysz, jest jak solidna cegła w budowie twojej finansowej przyszłości. Miej otwarty umysł, ponieważ następne słowa mogą być przełomem, którego potrzebujesz, aby spełnić swoje marzenia. Jeśli oglądasz teraz to wideo, to nie jest to tylko zbieg okoliczności. To dlatego, że w twoim życiu dzieje się coś niezwykłego. Poczuj boską energię, gdy Bóg wysyła swoich niebiańskich posłańców, aby przynieśli ci finansowe zwycięstwo, które na zawsze odmieni twoją rzeczywistość. Już nigdy w życiu nie zabraknie ci pieniędzy. Wyobraź sobie uczucie posiadania portfela, który jest zawsze pełny i konta bankowego przepełnionego obfitością.
Anioły szepczą, że jest to miesiąc Bożej Opatrzności, miesiąc dobrobytu, obfitości, podbojów i niewyswycięstw. Jeśli podobają Ci się treści, które udostępniamy i chcesz otrzymywać więcej tych potężnych modlitw, zasubskrybuj, zostaw polubienie i włącz wszystkie powiadomienia. Zostaw następującą wiadomość w komentarzach. Tworzę własną finansową obfitość, więc będę zbierać nagrody z moim kontem bankowym pełnym błogosławionych pieniędzy. Teraz zamknij oczy, oddychaj głęboko i poczuj boską obecność Boga i aniołów, którzy są tutaj, aby pobłogosławić Twoje życie finansowe i pomnożyć przepływ pieniędzy we wszystkich obszarach Twojego życia. W tej świętej chwili połącz się z potężną boską energią i poddaj się tej modlitwie. Niech nigdy więcej nie zabraknie Ci pieniędzy w Twoim życiu i niech Twoje finanse zostaną pomnożone i pobłogosławione. Poproś anioły bogactwa, aby przyszły do Ciebie i zapewniły Ci boskie zaopatrzenie i wsparcie. Niech energia bogactwa zawsze będzie na Twoją korzyść i niech nigdy więcej nie zabraknie pieniędzy w Twoim portfelu i na koncie bankowym, zawsze mnożąc 70 razy 7, aby zbudować swoje boskie bogactwo. Poproś dziś istoty światła o mądrość, zdrowie i równowagę, aby w Twoim życiu już nigdy nie zabrakło pieniędzy. Obyś miał wystarczającą obfitość, aby spełnić wszystkie swoje marzenia, odnieść zwycięstwo, spłacić wszystkie długi i zaspokoić wszystkie potrzeby swoje i swojej rodziny. W tym czasie otaczamy Cię najwyższymi anielskimi energiami, gotowymi odpowiedzieć na Twoją modlitwę z miłością i miłosierdziem. Bądź błogosławiony obfitym i dostatnim życiem finansowym. Moja ukochana rodzino, drogi Boże, Panie rzeczy niemożliwych, moja wiara jest niezachwiana i mam pełną prawdę, że właśnie teraz słyszysz tę modlitwę. Jestem przekonany, że wyślesz swoje anioły bogactwa i obfitości, aby zamanifestować ten pilny cud finansowy w moim życiu. Ojcze Niebieski, moja wiara jest szczera i całkowicie oddaję się Tobie, wierząc, że dokonasz głębokich zmian w moim życiu. Widzę przed sobą świetlaną przyszłość pełną bogactwa. Niech słowa tej potężnej modlitwy dotrą do Twojego boskiego tronu, gdzie potwierdzisz szczerość w moim sercu. Ty, Panie, suwerenny Ojcze cierpliwości i nieskończonego miłosierdzia, daj mi początek nowego cyklu bogactwa i obfitości finansowej. Prorokuję, że pieniądze będą płynąć łatwo, radośnie i chwalebnie w moim życiu.
Wyraźnie wizualizuję mój portfel i konto bankowe zawsze pełne pieniędzy, doświadczając poczucia obfitości i wdzięczności za tę nową rzeczywistość. Zdecydowanie postanawiam kultywować pozytywne myśli i słowa na temat pieniędzy, odpychając wszelkie negatywne myśli i słowa, które mogłyby zakłócić moją wibrację i utrzymać dobrobyt na dystans. Wyrażam wdzięczność za wszystkie możliwości finansowe, które pojawiają się w moim życiu, zdając sobie sprawę, że każda z nich jest otwartymi drzwiami do obfitości i dobrobytu. Zobowiązuję się inwestować we własny rozwój, doskonalić swoje umiejętności i wiedzę, aby zwiększyć swoją zdolność do generowania pieniędzy i tworzenia bogactwa. Wierzę, że zasługuję na oszczędności finansowe i zobowiązuję się do uwolnienia się od wszelkich opinii lub wzorców myślowych, które mogą mi w tym przeszkodzić. Decyduję się przyciągać więcej bogactwa do mojego życia poprzez otaczanie się ludźmi, możliwościami i sytuacjami, które napędzają mnie w kierunku moich celów finansowych. Z całą pewnością potwierdzam, że jestem bogaty, dostatni i obfity. Pieniądze wpływają na moje konto bankowe jak woda, mnożąc się 70 razy 7 i przyczyniając się do wzrostu mojego bogactwa. Amen. Panie Boże, Ty jesteś naszym pasterzem i niczego nam nie zabraknie. Ufamy, że zaspokoisz wszystkie nasze potrzeby finansowe, ponieważ wiemy, że jesteś Bogiem, który zapewnia. Niech Twoje zwycięstwa obficie spłyną na nasze życie finansowe. Obyśmy generowali dochód z mądrością i życzliwością, czyniąc nasze życie finansowe świadectwem Twojej wierności i miłości do nas. Pobłogosław nasze finanse, Panie, i obyśmy doświadczyli obfitości zasobów w imieniu Jezusa. Mamy dużą ilość pieniędzy na naszym koncie bankowym, co daje nam wolność dokonywania wyborów w naszym życiu. Wyrażamy wdzięczność za nasze obecne zasoby finansowe i nadal przyciągamy więcej bogactwa i obfitości do naszego życia. Bogactwo pozwala nam inwestować w nasz rozwój osobisty i zawodowy, przynosząc jeszcze więcej dobrobytu nam samym i tym, których kochamy. Nasz sukces finansowy przynosi korzyści nie tylko nam samym, ale także wszystkim wokół nas. Skupiamy się na znajdowaniu kreatywnych rozwiązań w celu zwiększenia naszego bogactwa, a nasze zasoby finansowe pomnażają się w obfitości.
Amen. Każdego dnia zanurzam się głębiej w naukę i rozwój, doskonaląc swoje umiejętności finansowe, aby budować nieograniczony dobrobyt. Zdaję sobie sprawę, że bogactwo jest tylko jednym z aspektów mojego życia i staram się zrównoważyć mój dobrobyt finansowy z moim zdrowiem, relacjami i ogólnym szczęściem. Posiadanie dobrze zaopatrzonego konta bankowego daje mi spokój ducha, aby poradzić sobie z nieprzewidzianymi okolicznościami i nieoczekiwanymi wydatkami, a ja traktuję pieniądze z szacunkiem, zdając sobie sprawę, że są one cennym zasobem, który może pomóc mi osiągnąć moje cele. Bogactwo, które daje mi przyjemność korzystania z cudów życia, odkrywania nowych kultur i przeżywania różnorodnych przygód. Jestem wdzięczny za pieniądze, które mam i nadal przyciągam więcej obfitości do mojego życia, wiedząc, że zawsze jest ich więcej niż wystarczająco dla mnie i dla innych. Moje konto bankowe jest stałym źródłem dobrobytu, pozwalającym mi inwestować we własny rozwój i dobrobyt mojej rodziny. Obfitość finansowa daje mi wolność podążania ścieżką, którą chcę, odkrywania nowych horyzontów i dążenia do szczęścia. Pieniądze płyną do mnie z różnych źródeł, oczekiwanych i nieoczekiwanych, i pozostają ze mną, aby budować moje bogactwo. Jestem manifestacją Boga, a Jego boskie bogactwo przepływa przeze mnie. Błogosławię moje życie finansowe, a ono błogosławi mnie w zamian. Ufam Bogu i Jego sprawiedliwości, aby osiągnąć dobrobyt finansowy, praktykując prawdę we wszystkich moich transakcjach finansowych, będąc uczciwym i prawym we wszystkich moich relacjach finansowych. Modlę się, aby aniołowie bogactwa przyszli mi z pomocą, zapewniając mi zaopatrzenie i wsparcie, tak aby energia bogactwa zawsze była na moją korzyść i nigdy nie zabraknie mi jej na spłatę długów lub zapewnienie komfortu mojej rodzinie. Amen. Wypowiadając te słowa pełne wiary i oddania, wizualizuj energię pieniędzy płynącą do Twojego życia. Zobacz, jak Twoje konto bankowe rośnie, mnoży się jak nasiona drzewa owocowego. Poczuj wdzięczność i radość, które przynosi ta obfitość, pozwalając Ci zrealizować wszystkie swoje marzenia i aspiracje. W tej świętej chwili pamiętaj, że jesteś współtwórcą swojej rzeczywistości.
Zasługujesz na bogactwo, dobrobyt i szczęście. Uwierz, że gdy ta modlitwa dotyka wszechświata, anioły bogactwa i obfitości odpowiadają na Twoje wezwanie, gotowe otworzyć drzwi i stworzyć możliwości. Gdy będziemy recytować te słowa z wiarą i oddaniem, zapraszam Cię do zanurzenia się w potężnej wizualizacji. Wyobraź sobie siebie w bujnym ogrodzie, gdzie każde słowo tej modlitwy jest jak woda, która odżywia majestatyczne drzewo. Drzewo to reprezentuje Twoje życie finansowe, a jego korzenie są mocno zakorzenione w glebie obfitości. Powtarzając te słowa, zobacz, jak energia pieniędzy przepływa jak sok przez jego gałęzie, odżywiając każdy aspekt Twojego życia. W tym świętym momencie rozpoznaj niesamowitą zdolność, jaką masz jako współtwórca swojej rzeczywistości. Postrzegaj siebie jako architekta marzeń, świadomie kształtującego swój dobrobyt i szczęście. Zasługujesz na wszystkie błogosławieństwa, jakie wszechświat ma do zaoferowania. Gdy ta modlitwa wznosi się do nieba, wyobraź sobie, że wokół ciebie gromadzą się anioły bogactwa i obfitości. Są chętni do pomocy, chętni do otwierania drzwi i tworzenia możliwości. Poczuj tę boską obecność wokół siebie, prowadzącą cię z miłością i hojnością. Kontynuując tę wewnętrzną podróż, pozwól sobie poczuć głęboką wdzięczność i radość. Poczuj się tak, jakbyś już doświadczał bogactwa i dobrobytu, które przywołuje ta modlitwa. Z każdym oddechem wyobrażaj sobie swoje konto bankowe rosnące wykładniczo, jak rzeka możliwości, która nigdy nie przestaje płynąć. Zobacz, jak twoje marzenia i aspiracje spełniają się na twoich oczach. W tym świętym momencie masz pewność, że obfitość jest w drodze. Jesteś gotowy, aby powitać ją w swoim życiu i podzielić się nią z tymi, których kochasz. Nigdy nie lekceważ niesamowitej mocy wiary i determinacji. Ta modlitwa przypomina, że jesteś w stanie przyciągnąć do swojego życia dobrobyt i obfitość. Niech służy jako latarnia nadziei i pozytywnego nastawienia w twojej finansowej podróży. Dzięki wytrwałości i wierze możesz pokonać wyzwania i osiągnąć swoje marzenia. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby uzyskać więcej inspiracji i udostępnić ten film swoim bliskim, abyśmy wszyscy mogli wspólnie podążać w kierunku obfitości i dobrobytu. Prawdziwe bogactwo zaczyna się w tobie.
Ta modlitwa ma zdolność przekształcania myśli w rzeczywistość. Pozwól, by prowadziła Cię wiara w siebie i obfitość. Wzmacniając swoje pozytywne nastawienie do pieniędzy, otworzysz drzwi do nieograniczonych możliwości. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej wskazówek i podzielić się tą wiadomością ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, abyście wszyscy razem mogli czerpać korzyści z dobrobytu. Dzisiaj zrobiłeś krok w kierunku jaśniejszej i bardziej dostatniej przyszłości. Wizualizuj swoje życie pełne możliwości i spełnionych marzeń. Razem zbudujemy przyszłość pełną sukcesów i spełnienia.